Cześć Boże, witam Was kochani. Dzisiaj dalej leje, ale troszeczkę wiosny za mną. Zobaczcie cudne te listki, już. Słowo dzisiejsze to rozłam. Powstał rozłam między Żydami, bo mieli wątpliwości, czy Jezus jest Mesjaszem. I tak sobie myślę na tej modlitwie, że zawsze w kościele kiedy dochodzi do rozłamu, to właśnie podstawą są wątpliwości wiary. No, upraszczając, oczywiście nie chcę tu dokonać jakiejś destrukcji na linii ekumenicznej, ale to wątpliwości wiary choćby co do sakramentów doprowadziły do rozłamu na poziomie kościoła katolickiego i protestanckiego. To wątpliwości wiary co do prymatu Piotra doprowadziły choćby do rozłamu między Kościołem Wschodnim a Zachodnim. Do rozłamu w różnych naszych parafiach, wspólnotach, mniejszych, większych, dochodzi często ze względu na wątpliwości wiary. Rozłam właśnie stąd się bierze. Dlatego, słuchajcie, prośmy dzisiaj, paradoksalnie modląc się słowem rozłam, prośmy o mocną wiarę. Bo jeżeli będziemy mocną wiarę mieli w to, że Jezus jest Panem, to nie grozi nam żaden, żaden rozłam. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra już do spotkania niedzielnego z cyklu Na fali słowa. Po skryptom przypominam wam kochani o rekolekcjach 14 przystanków, które trwają na profeto.pl. Proszę was, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, jeśli tego nie zrobiliście i dali łapkę w górę, no i żebyście pamiętali o naszych kochanych siostrach i braciach z Ukrainy.